Dzień dobry. Dziś przed Państwem trzeci odcinek mojego cyklu poświęconego oprogramowaniu IBM Instana. Zajmiemy się dzisiaj kwestią instalacji agentów, czyli innymi słowy podpinania, podłączenia środowiska monitorowanego do backendu. Serdecznie zapraszam. Już jesteśmy w interfejsie Instany. Od razu po zainstalowaniu Instana wita nas informacją o tym, że nie ma żadnych agentów, że trzeba było coś zainstalować. Zatem spróbujmy to zrobić. Naturalnie zanim rozpoczniemy instalację, warto byłoby zobaczyć, co instalujemy i jak instalujemy. W tym celu warto zawsze przejść na stronę dokumentacji produktowej www.instana.com/docs i tam znajdziemy wszelkie informacje o tym, co i jak należy zainstalować. Na początku powinniśmy zacząć naszą przygodę z tą stroną od zakładki Supported Technologies, gdzie mamy informacje, jakie komponenty, jakie elementy środowiska są wspierane i tutaj będziemy mieli wylistowane wszystkie technologie, wszystkie middleware i tak dalej, które są wspierane przez Instanę. Natomiast następnie warto przejść do zakładki Setup and Manage Instana, do zakładki Host Agent i tutaj mamy wymogi względem instalacji agenta typu host. Istotną cechą platformy, o której mówimy, jest to, że my jako administratorzy systemów zajmujemy się instalacją tylko i wyłącznie agenta pojedynczego dla hosta. Taki agent po zainstalowaniu pobierze z repozytorium tak zwane sensory i uruchomi je stosownie do tego, co na konkretnej maszynie, konkretnym serwerze, konkretnym węźle klastra Kubernetes zostało odnalezione. Czyli my instalujemy, nie wiem, Linuxowego agenta, instalujemy agenta Kubernetesowego i on wszystko dla nas robi, jeśli chodzi o objęcie monitorowaniem komponentów, które na danym serwerze są uruchomione. W moim laboratorium mam dwa węzły, dwa serwery. Jeden z nich to Kubernetes, jest to taki bardzo mały, jednonodowy klaster, taki właśnie do celów laboratoryjnych, a drugi węzeł, druga maszyna to jest serwer Linuxowy, na którym zainstalowałem uprzednio Instanę. Na obu tych węzłach zainstaluję teraz agenta systemowego. Oczywiście ta procedura będzie wyglądała zupełnie inaczej w przypadku Kubernetesa, a zupełnie inaczej w przypadku maszyny Linuxowej. Zaczniemy od maszyny Linuxowej. Instana prowadzi nas przez proces instalacji agenta w zasadzie krok po kroku. No tutaj, kiedy mamy środowisko zupełnie nowe, to od razu pierwsza strona pokazuje nam, jak takiego agenta zainstalować, natomiast gdybyśmy mieli instalację, która już działa, Przejdę teraz do głównego desktopu. Wybieramy sobie zakładkę Agents i tu Installing Instana Agents. Wybieramy następnie platformę, na której chcemy zainstalować agenta, w tym przypadku będzie to Linux. No i możemy wybrać w tym momencie rodzaj instalacji. Mamy do wyboru albo automatyczny instalator, który może dodatkowo automatycznie uruchamiać podczas startu agenta, bądź też kilka rodzajów ręcznych typów instalacji. Podobnie, gdybyśmy chcieli zainstalować agenta na przykład na Unixie czy Windowsie, znajdziemy tutaj dokładne instrukcje. Wystarczy dane polecenie skopiować i agent powinien się zainstalować. Mamy też do wyboru dwa typy agentów: agent dynamiczny i statyczny. Agent dynamiczny to jest to taki agent, który automatycznie się aktualizuje i instaluje z repozytorium Instany, ze strony instana.com. Agent statyczny to jest taki agent, którym trzeba będzie zarządzać manualnie. Zatem wybieramy agenta dynamicznego, kopiujemy polecenie i przechodzimy do konsoli naszego systemu. Wklejam polecenie i Instana mnie pyta, czy na pewno chcę zainstalować takiego agenta. Wybieram tak i w tym momencie agent się instaluje w systemie. Szybkość instalacji agenta będzie zależała od prędkości naszego łącza. Przypominam, tutaj używamy agenta w trybie dynamicznym, więc dużo rzeczy będzie pobieranych bezpośrednio ze strony Instany, z repozytoriów Instany. Zatem czekamy. Oczywiście warto zobaczyć, czy agent wystartował. Sprawdźmy, co tam mamy. Instana. O tak, tak jest. Wystartował, zatem już za chwilę powinien się pojawić u nas w naszym środowisku. Zobaczmy zatem, czy tak rzeczywiście jest. Najprościej będzie przejść nam na zakładkę infrastruktury. No i jak widać, jeszcze chwilowo go nie ma. Poczekajmy, zaraz powinien się nasz agent z pewnością pojawić. Wtedy, kiedy pobierze wszystkie paczki i uruchomi się prawidłowo. Oczywiście możemy również spojrzeć na logi agenta, takie, które są zapisywane w plikach. Agent domyślnie się instaluje w opt, instana, agent i tu mamy katalog data log. I tutaj znajdziemy wszystkie informacje pochodzące z naszego agenta. Jak widać, tutaj już mamy informację, że zostały pobrane poszczególne sensory do komponentów, które zostały wykryte. Widać tu jakiś sensor do Java, zapewne też do innych komponentów, do Dockera, więc już za chwilę nam się nasze środowisko powinno z pewnością pojawić.
O, i już mamy, nasz serwer się pojawił w zakładce infrastruktura. Jak klikniemy sobie tutaj na ten obiekt, klikniemy Open Dashboard, zobaczymy, że już pierwsze informacje się zbierają. Za chwilę tych informacji będzie coraz więcej, coraz więcej, no wtedy kiedy one będą kolekcjonowane z poszczególnych elementów. Proszę zwrócić uwagę, zainstalowałem pojedynczego agenta, ten agent wykrył mi Cassandrę, ClickHouse'a, Cockroacha, Dropwizarda, Elasticsearcha, Kafkę, Nginxa i poszczególne elementy mojego środowiska, innymi słowy poszczególne elementy Instany, bo właśnie na tym węźle przecież zainstalowana jest Instana. Ta lista będzie jeszcze uzupełniana w momencie, kiedy kolejne sensory będą podnoszone, czyli proces instalacji agenta się udał. No, drugi krok, który chcieliśmy dzisiaj zrobić, to instalacja agenta do Kubernetesa. Jest to również proste. Znowu klikamy Installing Instana Agents. Wybieramy platformę. Platformą tutaj oczywiście będzie Kubernetes. To w tym przypadku jest to taka zwykła instalacja Kubernetesa, nie jest to żaden OpenShift i mamy do wyboru szereg technologii instalacyjnych. Helm, YAML, Operator i parę innych usług chmurowych. Ja spróbuję to zainstalować za pomocą Helma. Znowu tutaj mamy gotową komendę, którą wystarczy skopiować i wkleić. Ona jest przygotowana od razu pod dane środowisko. Zatem wpisujemy nazwę klastra, tak jak chcemy, żeby on się nazywał, K8S07 w moim przypadku i strefę nazwijmy lab i mamy gotową komendę. Tę komendę kopiujemy, następnie wklejamy w konsoli i powinno się wszystko zainstalować. Warto zawsze sprawdzić, czy jest wszystko w porządku. Sprawdźmy, co tu się uruchamia. Cały czas container creating, więc jeszcze trzeba chwileczkę poczekać. I jak widać, już mamy stan running. Naturalnie warto byłoby sprawdzić jeszcze logi. Domyślnie agent instaluje się w namespace Instana Agent i tu mamy jego nazwę. Zatem kubectl logs i jeszcze oczywiście nazwa kontenera. Kontener, który chcemy obserwować, to jest Instana Agent. I jak widać, podobnie jak chwilę temu w przypadku agenta systemowego dla Linuxa, mamy dość podobne komendy. Widać, że poszczególne komponenty, sensory są pobierane i agent się uruchamia. Kluczową dla nas informacją jest, czy agent prawidłowo podpiął się do serwera.
Jeszcze tutaj tej komendy nie mamy. A nie, jest. Tutaj mamy informację, że się podpiął do serwera. To jest bardzo ważna informacja. Gdyby był jakikolwiek problem w komunikacji, to tutaj by one zostały wylistowane. Zatem agent dla Kubernetesa jest uruchomiony. Wygląda na to, że działa i powinien już za chwileczkę nam informację o sobie przesłać do konsoli. Wejdźmy zatem na zakładkę infrastruktura i poczekajmy chwilkę. I już pojawił się nasz nowy węzeł, oznaczony jako strefa lab. Oczywiście te strefy, tej formy prezentacji możemy sobie tutaj zmieniać. Domyślnie są pokazywane strefy. Jest węzeł, można na niego wejść. Tak, są metryki. Widać, że zostały wykryte jakieś kontenery dockerowe. Można też zobaczyć, czy pojawił nam się on w zakładce platformy Kubernetes i tak jak najbardziej widzimy klaster kubernetesowy i jego zasoby. Zatem cały proces instalacji agenta Linuxowego oraz agenta Kubernetesowego został zakończony, no i metryki zaczynają spływać do naszego systemu. Dziękuję bardzo i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, na którym regularnie będą się pojawiały filmiki dotyczące oprogramowania Instana i innych narzędzi tej klasy. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia.